Ciebie też, tak, wszyscy, ty gnojku. Możesz powiedzieć 10 razy księdzu. A co ty myślisz? Kim ty jesteś? Złodziejachem i to więcej niczym.
A co pani mnie tu z samochodu wygania?
Tak.
Dlaczego?
Stoisz tam przed policją.
Dlaczego?
Na policja tam czeka na ciebie.
No i co, a nie można? Ale nie można stać tu? Nie można stać?
Nie można. Tu jest, nie ma drogi dla ciebie, ty złodziejachu, ty.
Dlaczego? Ty szmato zajebana, szmata jesteś, szmata jesteś.
Opamiętaj się, ty ani Boga, ani nikogo nie uznajesz w sercu. Ani Boga, nikogo nie uznajesz.
Szmata jesteś.
A ty jesteś złodziej.
Ty, ja ci powiem tak, ksiądz rozdawał dary, kurwa, ty poszłaś, masz rentę, po co tam poszłaś?
Tak. Uważaj. Tak.
Po co?
Po to, żeby mi dali dar.
Złodzieje, ty jesteś biedna?
A ty kradniesz.
Biedna jesteś?
Tak. A ty kradniesz.
Wszyscy kradniecie, kurwa.
Ty gnoj kradniesz. Idź ojca ratuj.
Wszyscy kradniecie, wszyscy kradniecie.
Idź ojca ratuj. Twojemu ojcu dawałam daraj. Twojemu ojcu dawałam dar.
Nie zmieniaj tematu, tematu nie zmieniaj.
A ty nie zasługujesz. Nie zasługujesz ty.
Nie zmieniaj tematu.
Bo ci zaraz tym kijem przywalę, że ci tę kamerę zaraz tego. Nie życzę sobie, żebyś mi pod domem stał.
Ja ci sprawę wytoczę, sprawę ci wytoczę, za to, że mnie w samochodzie napastujesz tu.
Możesz mi wytoczyć 10 razy tak. W samochodzie na pastu, kim ty jesteś? Zwykłym gnojarzem. Zwykłym gnojkiem, złodziejem.
Będziesz mnie w sądzie przepraszała.
Tak, będę cię przepraszała.
Tak.
Takiego wała cię będę przepraszała. Ty gnojku. Uważaj, żeby ci ktoś łba ci nie skręcił.
A czego pani mnie tu stąd goni?
Uważaj, żeby ci ktoś łba nie skręcił.
Czemu pani mnie stąd goni?
Bo kiedyś padniesz.
Czemu pani mnie stąd goni?
Bo nie uznajesz ani Boga, ani Kościoła, ani ludzi i to wszystko.
Ale co ma Bóg do tego, że ja tu staję? Co ma Bóg do tego?
Jesteś wyrzutkiem społeczeństwa.
Ale co ma do tego Bóg, że ja tu staję?
Wyrzutkiem społeczeństwa.
A pani kim jesteś?
Tam policja na ciebie czeka.
No idź po nich pani, idź, idź, idź.
Policja na ciebie czeka.
A pani kim jest?
A kim jesteś? Bublem? Bublem w dzisiejszym kraju, kiedy taka katastrofa się stała.
A co ma katastrofa do tego?
Ty cholero zajebanista, taka katastrofa się zastała.
Co ma katastrofa do tego? I ksiądz zginął, widzisz?
Tu masz, tu masz, tu masz.
I ksiądz zginął.
I ty zginiesz. I twoja rodzinka.
Ale to nie jest moja wina. No katastrofa katastrofą.
To jest katastrofa.
A pani jak się zachowuje?
To jest żałoba.
Jak się pani zachowuje?
Dzisiaj żałoba jest. A ty gnoju, wstrętny gnoju.
Idź pani do domu, bo deszcz pada.
Musiałbyś reporterem być.
Jestem w swoim samochodzie.
I ja ci uważam, bo ci kiedyś ja mam taką rodzinę i takich licznych, że ci głowy skręcą. Że ci głowy skręcą, ty gnoj, bo ci nie wolno kamery używać, nie wolno prywatnie używać kamery, rozumiałeś?
W moim samochodzie mogę.
Ja się nie możesz, nie możesz, nie możesz, nielegalnie stoisz i nie możesz kamery.
Mogę, mogę.
I będziesz odpowiadał za tę kamerę, a mnie kamerę na gówno straszy.
Nielegalnie. Ja cię pozwę tutaj za te, za co?
Tu mnie w dupę wsadzisz, wiesz? W dupę, co?
Za te oszczerstwa.
Ja dopiero ci w sądzie powiem oszczerstwa.
Za te oszczerstwa.
Dopiero w sądzie wszystkie oszczerstwa ci powiem. Wszystkie oszczerstwa ci w sądzie powiem. Kim ty jesteś, gnoju? Ty alfabeto.
Ale co pani mi tu stać zabrania?